Nie, nie czuję lęku. W ogóle w tej grze. I ten mecz wygrywam, nie? Mógłbym nawet powiedzieć, że nie padnę ani razu, ale to się może nie wydarzyć. Ale powiem. Powiem, że w tej grze będę grał ostrożnie, mądrze, rozważnie. O, i takie coś sobie kupię, widzowie. Kontrolę będę miał. Inwadę, inwadę, inwadę. No już głupia drużyna się trafiła. O, Kyle. Nie lubię. Chowaj się. Tutaj. Siup. Siup. Jak zraszujemy, to razem. Jest kotek, a z kotkiem będę grał. Zajebiście, ja lubię. Myślicie, że oni przyszli tu? Ale tu będzie bitka sroga. Nie, Kyle jest tam. On tu już nie zdąży przyjść. Kotek, żeby zatrzymał tamtego. I go alone. Hide. Kurwa, dziękuję za tutaj posłuchanie mnie. Dobra, oni będą szli po mojego. Ale ja nie wiem, czy ja zdążę tam pobiec. O, bardzo ładne teleperto. Tutaj, on tutaj bije moje rzeczy. Ja mogę nie zdążyć dobiec. Ale nie lękam się. A ja nie mam W. A to w ogóle teraz mam mało e, H P. Na taką bitkę. No, ryzykowna bitka tu jest. On tu może być. Nie ma go. W takim razie bez lęku tu podejdę. To dziwne, że mi invade'a nie zrobił. Głupek jakiś. Przecież wiedzieli o moim... In- Co, dlaczego kotek wyskakuje z Morgany? No kurwa, wskocz na Morganę! A może mądrze zagrał, bo może zatrzymał dzięki temu ee, ich przeciwników. Tristanów. A ja mogę zaraz zraszować Tristanów. I tu zrobię to. Ale nie, Tristana się schowała gdzieś. To w takim razie tą drugą. O, jest Tristana, kurwa, dawać koty. Ale będzie. Kurwa, jest Tristana, będzie spała. Dawaj, kurwa. Kurwa, źle. Ale zjebałem. Ratujcie mnie, kot na mnie, kot, kot do mnie, do mnie. Nie, dobrze jest. Dobra, dobra, zjebałem widzowie z tą E. E bo mi źle ją wcisnąłem za szybko, ale jest frag, to błędy mogą być wybaczone. Co tu się dzieje? Uciekaj tam, Katarana.
Hmm, tu też taki łakomy kąsek. No to zobacz, on tam poszedł, on, on myśli, że tam są te. Da, tutaj się chyba nic nie wydarzy. Dobra, on, on tu pewnie przyjdzie, ten Ka- Kyle. A tu co się dzieje? Ten, co on ma? Piąty level, zero zero. Można coś popróbować. <coughs> On już te kółka ma. O, on będzie się teleportował. Głupi jest, on nie zdąży się... Nie wiedziałem, że z tego kółka można tak wychodzić sprytnie. Dawaj, chodź tutaj, gościu. O kurwa. Pomóż! Ja ci gościu mógł naj... A, ha, ha, ha. Katarina, odwagę w sercu. O kurwa. Katarina, pomóż coś, kurwa, nie bądź taka. Pomóż coś, kurwa. Dobrze, śpi. Bardzo ładnie.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie.
O Jezu, a co oni tutaj z nimi zrobili? Ja p***ole. Dobra, przynajmniej tego mamy. Gość żyje. Mamy tutaj, o, sytuację podbramkową. Bo nadjeżdżamy z północy też. Kurwa! Miałem... Dobra, ja pierdolę. <laughs> Dobra, i tak by uciekli. Czasem mam problem... A co to? Daj kamerę na mapę, ja się nie boję przeciwników. Mogą sobie podglądać. Tu widać wszystko, nie? Smok jest. Tu nie wiadomo, gdzie są przeciwnicy. Są tu. Ładnie najebana. O kur... Zjebała. Jezu, źle wcisnąłem. No kocie, pomóż, kurwa!
Udało ci się zabić wroga.
Dobrze, kocie. Kocie, kurwa, my w ogóle tutaj... Dobrze, spieramy. Ale co ten kot... Aha, padł od wieży. Ale po co? Po co? No dobra, od wieży to chyba nic się nie stało. Kyle jest. Tutaj gdzieś. Nie widzą jej? Ba, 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 well played. Well played. Miss Fortuna.
Na spokojnie grać, bo jest ich trzech. Zbieramy się, kurwa, gader, gader. Ja p***le, śpimy. Gdzie jest kot? Kot, kurwa, siedzi w ogóle gdzieś. O, dopiero teraz dołączył. Do dupy z taką grą. No siedzą tutaj, moglibyśmy ich ukarać, ale równie dobrze oni mogliby ukarać nas. Ja mam R-kę. Dobra, re- rezygnujemy z tego. Tutaj mamy, kurwa, typiarę do, do wyjebania. Dobra, tepuję. A nie, dwa sto, to nie. N- na mnie kot, żeby siedział. Co ona w ogóle strzela? Takie dziwne. Dobra, tamta to wróciła. O, jesteśmy trzech na dwóch. O nie ma, on gdzieś poszedł. Ojej, creepy im marnuje. A, nic tu nie zrobię. Natomiast tutaj coś się może wydarzyć. Katarina idzie na północ, to ja tutaj trochę mogę pchnąć raczej. Kurwa. Już się wyjebał, kurwa, ten małpiszon na górze. No to po chuja tu idę, jak oni tak sobie... A nie, nie dają rady sobie świetnie. O, ten kurwa jaki skok pierdolnął. Kurwa, po co ten dash?
Nie do powstrzymania.
O,
Zniszczono twoją wieżę.
o trudno. Pomaga ktoś?
Pomaga kurwa ktoś? Ja mam Erkę. Tylko żeby się nie skusiła. Może być. Dobrze wyszło. No dobra, i teraz na smoka. Dobra, jest smok. Sojusznik pokonany? Co oni kurwa grają? Ja pierdolę. Kot śpi. A nie, zultował. No, chyba kolejny mecz będzie przegrany. Ale nie wiadomo. Dobra, co oni mają? Mają Yasuo, on bije. Ona bije. Yy, ta czaruje. Bije. To to nie wiadomo co to to. Tank tak zwany, tak? To zakupię łamacza. O, już się poddawać chcą, Boże. To chyba Francuzi. Tutaj. Weź postaw farda. Dobrze. Idziemy to bić. Chodź tutaj. Uciekać, uciekać. Chodź bić ze mną to. Gdzie zero pomocy tu jest. O, to nie moje było. To idzie jakiś kolega. To ja muszę z F-ki walnąć. Yasuo też idzie, ale zdążymy. Dawać tego. On gdzieś tu jest. Tu się schował. Ktoś chce tego fraga?
Legenda.
Wzięli to? Wzięli. Kto wziął? Katarina, dobrze.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła
Dobrze. Dobra, dobra. Kot, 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 kot. Dobrze, śpi. Dobra, oni w strachu są. A, idzie Jasułak. Nie bójcie się. Uciekamy, ale udajemy, że się boimy. Ja zaraz wpier... Kurwa! Ja pierdolę, zginąłem, widzowie. Przepraszam bardzo, miały być zero deadów, ale nie udało mi się, bo nie, ja zapomniałem, że on jeszcze ma te swoje te... Technikę kasix. Tornado.
Szary uśmiech. Słaby jesteś i tyle. Wal salto. Ojej, ale się bardzo przejąłem twoją opinią, że jestem słaby w grze. Bitka. Ale poczekajcie, kurwa.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
O, o, o.
Przeciwnik seryjnym zabójcą.
Kocie, tutaj. Tutaj, kocie, jestem, kurwa.
Sojusznik pokonany.
Ja pierdolę.
Wróg sieje spustoszenie.
Bo ja muszę zabijać najpierw te potwory, nie? Bo one coś dają.
Twoją wieżę.
Te redy i te drugie. Też nie mogą iść na bitkę beze mnie, skoro widzą, że ja jeszcze potrzebuję jednej sekundy, żeby zabić potwora. No i teraz podejść tutaj na plecy, ja go tu zluruję, walnę E od tylca. No jak ty kurwa idziesz spać na jednym ciosie, no to kurwa takie granie z tobą jest. O, ja jeszcze kurwa przepie... Ja pierdolę. Nie wiem, dla mnie to jest wina Miss Fortune. Trzymać na dystans cię powinna. I kot powinien siedzieć już na mnie. No i teraz Yasuo musi być nasz. No kurwa, podchodzić. Podchodzić.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Oho. No dawaj, Katarina, gdzie uciekasz?
Przeciwnik pokonany.
A jakbyśmy na Bashara poszli? Everybody Bashar. Everybody Bashar right here, right now. Szybko, to musi być szybka piłka. Idą już, idą, będą nadchodzić. Ja za czternaście sekund mam R-kę. Nadchodzą we dwójkę. Miss Fortune, kurwa, gdzie ty stoisz? Idź trochę od północy. Ja pierdolę, idą. Miss Fortune padnie, ale ja zdążę tego zabić Bashara. czternaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć. Bam, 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 bam. Jest, śpi, kurwa, będzie spał. Ten będzie spał, śpi następny, kurwa, lecimy. Lecimy, kurwa, nie śpimy. Złapana, kurwa, śpi, lecimy po tego.
Przeciwnik pokonany.
Aj.
Nie opieraj się!
Nie mam many. Cat no mana. Go to M F.
Dobra, jak chce ze mną, to może ze mną. Dobra, i ja wjadę w nich, kurwa, bo oni tak napewnia... Uciekajcie moi! Moi powinni uciekać i ja powinienem się wjebać w tym, w tamtych. Na prędkości. No a teraz to już w dupę. czternaście sekund. Tego Yasu... Nie no, Miss Fortune chyba trzeba upierdolić pierwszą. No złapał mnie, ale to nic. Mam R-kę. Miss Fortune... A nie, to Tristana. Oni nie mają, my mamy Miss Fortune. Co to kurwa jakieś mnie złapało? Dobra, na smoka. Na smoka, na smoka, na smoka. Na smoka, na smoka. Tutaj, żeby się... Ale to jest kopia. Na smoka, na smoka, przyjaciele. Będzie bardzo ważna bitka smokowa. Dobrze, tam trafione jest. Da, Katarina od północy z Miss Fortune. Nie można się dać rozdzielić. Dobrze, dobre, najebane tutaj trochę. O kurwa. O pier... Najgorszy scenariusz jaki mógł być. Ja wcisnąłem E D, ona wcisnęła ulta. Ja p***dolę. No bo ja padałem. I po chuj ten baszar. Jakbym był komanderem, inaczej bym tym pokierował. W momencie, kiedy było takie badanie siebie, wysłałbym kogoś na północ z tajną misją zniszczenia tej wieży. Wtedy oni też by musieli się rozdzielić i dwóch by poszło tutaj. Wtedy byśmy mieli przewagę czterech na trzech. I wtedy bym w nich wskoczył. Yasuo to się może leczyć? Jak mnie bije? Może, nie? Trzeba kupić kolczugę? Czy nie trzeba? O! Kocie, ja cofam, bo ja mam ważny itemek. No i po chuj takie kurwa smoknięcie się. Albo wjeżdżamy w typa, albo kurwa nie wjeżdżamy w typa. Nawet go już nie ma. Też ta Katarina taka tam. Niby ma dwanaście tych killi. No dobra, damy radę im? Nie, we trójkę są. Mam się wjebać od razu, ma kotek ulta, ma kotek ulta.
Co to kurwa ucieka? Jakie to szybkie. O ja p***le. Dobra, jedź to. A tutaj bitka jest.
Zniszczono twoją wieżę.
Da, kocie, ty mnie lecz. Trochę na tej wieży. A to mój, kurwa.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Się wystraszyłem. Dobra, Erkę mam, ale many to naprawdę mało. Kocie, masz ulta? Kot ma ulta. Ja będę też miał. A co tu kurwa jest robione? Co się stało? Szkoda, że z ulta nie trafiłem. Dobra, pozwolę sobie tutaj za... Nie, nie pozwolę sobie zabić. Yasuo za dziesięć sekund. Ale co my tu możemy zrobić? Dobra, ta najeba. Jest dobrze. Idzie Yasuo. Ja Erkę będę miał zaraz. Co ona rzuca? Ja tego Yasuo mogę ostro teraz przykrócić. Dobra, użyli tego. Bo bym przeskoczył mu za plecy. Dobrze, mamy to. Powinniśmy to kończyć teraz. Dobra, wybicie, a ja idę postraszę typiarę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No to niezłe postraszenie. <laughs> No dobra, ale może zdążą rozwalić.
Twoja drużyna
Oby im się... Nie, dali. Dobra, wygraliśmy. Lux.
Zwycięstwo!
Dobre wygranko. Ja długo gram w ligę kilka lat. <laughs> Kotek bardzo ładnie grał.